Witam Was, moi drodzy, bardzo serdecznie w powrotnym kursie linią numer C. Z Cienista cmentarz do Mikołajczyka. Za sterami wozu siedzę, który oczywiście znacie. Jest to Solaris Urbino 18 czwartej generacji, numer taborowy 774, mój krążownik. Trzeci raz jeżdżę linię cmentarną, od kiedy pracuję w MPK.
Dzień dobry.
Dzień dobry. Dzień dobry. Chyba widzowie kanału do mnie wsiedli, bardzo sympatycznie.
Następny przystanek Lwowska Cienista na żądanie.
Brak zainteresowania, jedziemy dalej.
Lwowska Cienista na żądanie. Następny przystanek Cienista Szpital.
Jedziemy dosłownie tak samo, jak jechaliśmy w stronę cmentarza, tylko teraz no po prostu na odwrót, nie? Ale tymi samymi ulicami, nie ma tutaj żadnych zmian.
Lwowska szpital. Następny przystanek Lwowska cmentarz.
Widzę coraz więcej patroli policji jadących w stronę cmentarza, co może sugerować, że no, będzie jednak ten ruch sterowany przez policję.
Lwowska cmentarz.
Proszę bardzo.
Czekać? To znaczy ja bilet w biletomacie.
Proszę pani, biletomat jest w autobusie.
No właśnie nie, ja nie chcę przejść mi przez kartę.
No wie pani co, ja nie mogę czekać na panią niestety, bo to jest goniona linia i no jest mało czasu po prostu.
No to dobra, to
U mnie jest wszystko w porządku, ja mam połączenie z internetem, więc powinno pani wszystko działać.
Lwowska Wojskowa.
Pani chciała sobie wyjść na przystanku Lwowska Cmentarz do biletomatu, żeby sobie kupić bilet. No niestety nie mogłem zrealizować jej prośby. Autobus jest w pełni sprawny, biletomat jest sprawny i połączenie z internetem jest dostępne.
Jedzie A z naprzeciwka, jedzie S z naprzeciwka, A to jest Matuszczaka, S to jest Krakowska.
Lwowska Jednostka Wojskowa.
Do widzenia.
Do widzenia, pomachajcie chłopaki do nagrania tutaj. Pozdrawiam widzów kanału. Pozdrawiam widzów kanału. Nie znam waszych imion.
Następny przystanek Piłsudskiego Zakładu Doskonalenia Zawodowego.
To jest bardzo sympatyczne, jak przychodzicie do mnie do autobusu, siadacie tutaj na pierwszych miejscach i no cieszycie się, uśmiechacie, pomożecie ze mną pojechać. Bardzo mi to sprawia przyjemność. No i cieszę się, że są tacy, którzy chętnie ze mną jadą z uśmiechem na ustach.
Piłsudskiego Zakładu Doskonalenia Zawodowego. Następny przystanek Plac Wolności.
Na Placu Wolności w tej chwili stoi druga brygada linii C. Prawdopodobnie C przez 2. Z żadnym C do tej pory się nie minąłem. Przynajmniej sobie nie przypominam.
Plac Wolności.
Dobra, na minutę 26 w plecy wyjeżdżam z Placu Wolności. Na razie jest spokój. Na razie póki co te opóźnienia nie są jakoś znaczące.
Następny przystanek Piłsudskiego U. Marszałkowski.
Ale mówię, to jest dopiero pierwszy kurs. Ludzie mogą się dopiero budzić. Jest dzień wolny, jest sobota, wolny dla tych, którzy sobie załatwili to wolne i nie muszą pracować dzisiaj. Także ruch się może dopiero wzmagać tak naprawdę 10, 11, 12, może to być taki czas, w którym będzie taki tak zwany pik z angielskiego, czyli taki szczyt ruchu w rejonie cmentarza. Chociaż wydaje mi się, że to, co się miało tak naprawdę przewalić wczoraj, to się wczoraj przewaliło. Mówię tutaj o 1 listopada, a dzisiaj już będą o wiele mniejsze frekwencje na cmentarzach.
Piłsudskiego U. Marszałkowski.
Brak zainteresowania, bez zwłoki, jedziemy. Jedzie kolejna linia H z Baligródzkiej.
Następny przystanek Krakowska Jednostka Wojskowa.
Podobno, że najbardziej zakorkowanymi liniami cmentarnymi 1 listopada były linie H oraz M. H z Baligrodzkiej i M z Kopicko.
Na razie póki co jest puściutko, ruch jest naprawdę bardzo płynny. Aż się przyjemnie jeździ, powiem wam szczerze.
Krakowska Jednostka Wojskowa. Następny przystanek Okulickiego Centrum Handlowe. Okulickiego Centrum Handlowe.
Nad kasownikiem przycisk, proszę Państwa, nad kasownikiem.
Następny przystanek Okulickiego Zwierzyniecka na żądanie.
Zawsze jak Zdarzy się taki pasażer, a naprawdę takich pasażerów zdarza się bardzo dużo, który nie wie, jak sobie drzwi otworzyć, to zawsze takim pasażerom po prostu podpowiadam, nie siedzę cicho, żeby tutaj nie robić sobie też niepotrzebnych opóźnień, a jednocześnie nie używam przycisku do manualnego otwierania drzwi, bo zależy mi też na tym, żeby pasażerowie się edukowali pod kątem obsługi autobusu. Ponieważ czasy starych generacji autobusów typu PR-ek u nas w Rzeszowie, typu z pierwszej generacji Solarów, pierwsza, druga generacja, trzecia generacja też powoli już mija, Jelcz Mastero, Jelcz Supero, no gdzie tamte ciepłe guziki raczej nie były używane i przyciski żądania, no to pasażerowie mogą naprawdę nie wiedzieć, nie zdawać sobie z tego sprawy, że mają taką możliwość otworzenia sobie samemu drzwi.
Okulickiego Zwierzyniecka 15A.
Więc ja tych pasażerów po prostu staram się edukować.
Wyzwolenia Iranka-Osmeckiego.
Nic mnie to nie kosztuje, a tak naprawdę no czynię dobry uczynek. Może mogę to tak nazwać? A jak ja mogę podsumować pierwsze kółko na linii cmentarnej, które za niedługo będę kończył? Frekwencja? Mała. Mała. Zbyt mała. Powiem Wam szczerze, że na ten pierwszy kurs mogłoby tu spokojnie wystarczyć 10-metrowy autosan i to by było, mi się wydaje, za dużo. Ale dajmy spokojnie czas ludziom, którzy mogą dopiero na przykład, nie wiem, kawkę pić w domu, być po śniadaniu, którzy mogą na przykład sobie dopiero na cmentarz po obiedzie pojechać. No. Jest dopiero godzina w tej chwili 9:54. <coughs> Żebyście trochę kierownicy mogli widzieć. I sterownik w całości. Dokładnie tak. No, proszę Państwa, z nauki jazdy. Jedziemy, jedziemy.
Wyzwolenia Iranka-Osmeckiego.
I będę się zaraz mijał z trzecią brygadą na linii C.
Następny przystanek Wyzwolenia Brygada.
Właśnie w tej chwili. A za sterami trzeciej brygady linii C wozu 761 siedział poprzedni właściciel wozu 774.
Wyzwolenia Brygada.
To tylko taka ciekawostka. Teraz oczywiście ten kierowca jest przypisany do wozu 761.
Następny przystanek Ofiar Katynia Wyzwolenia.
No, zostały trzy ostatnie przystanki, z czego trzeci przystanek to będzie pętla. Dobra, zielone, także korzystamy z okazji i bez hamowania opuszczamy skrzyżowanie.
Ofiar Katynia Wyzwolenia.
Dobrze, proszę Państwa, autobus w tej chwili opustoszał. Jedyna ostatnia pasażerka, czy jedyna, nie jedyna na tym kursie, ale ostatnia pasażerka mojego kursu wysiadła. Także no, już tutaj co miałem podsumować pierwsze kółko linii C w dzień zaduszny, to podsumowałem. Frekwencja naprawdę mała, no ale mówię, dajmy szansę, dajmy czas ludziom, żeby się normalnie rozbudzili, poukładali sobie swój harmonogram dnia.
Następny przystanek Ofiar Katynia Kładka.
<clears throat> Ja bez żadnego opóźnienia pierwsze kółko pokonuję i na pętli będę miał całe 12 minut postoju, zgodnie z planem.
Ofiar Katynia Kładka.
Bez żadnego minusa. Co mnie oczywiście cieszy, bo każda minuta na takiej brygadzie, jaką jest brygada cmentarna, jest na wagę złota. Bo to też jest odpoczynek dla kierowcy, jakby nie było. Można wyjść, rozprostować kości.
Następny przystanek Mikołajczyka Pętla.
Przystanek końcowy.
Ja powiem wam, że zawsze wam powtarzałem na kanale i powtórzę wam jeszcze raz. Ja zawsze lubię w MPK różnego rodzaju misje specjalne, zadania, które są inne niż linie regularne. Zawsze to co innego niż właśnie taka linia regularna, która po jakimś czasie może się po prostu nudzić. A tutaj zawsze jest to co innego, tak? Wiadomo, że linii cmentarnej się na co dzień nie jeździ, jest to tylko raz do roku. Tak samo różnego rodzaju wynajmy, to też jest coś, co lubię podejmować podczas pracy w MPK. Dobra, kończymy to nagranie. Ja wam dziękuję za oglądanie, dziękuję wam za spędzenie czasu ze mną podczas Dnia Wszystkich Świętych, drugiego, właściwie to Dnia Zadusznego, 2 listopada 2024 roku.
Mikołajczyka pętla. Koniec trasy.
Widzimy się podczas kolejnych nagrań. Dziękuję i pozdrawiam.